Она тоже не имеет никакого
Księga Zohar nie ma żadnego odniesienia do poziomu człowieka, ile on wie, pamięta, na ile rozumie materiał, a tylko i wyłącznie odnosi się do jego pragnienia odkrycia siebie, dlatego, żeby informacja, odczucia, oddziaływanie Księgi Zohar falami weszły w niego.
человека, как он знает, а только лишь раскрыть себя для того, чтобы информация, воздействие. Так что мы с вами всего, но имейте в виду, что как только вы
Tak więc my tutaj razem nie będziemy bać się tego wszystkiego. I miejcie na uwadze to, że jak tylko zaczniecie studiować tę księgę, to zaczniecie odczuwać różnorodne zmiany w swoim życiu, zarówno grupowe, jak też osobiste.
вы начинаете всевозможные изменения в своем и лично больше будет болтать, но исходящие
Będzie bardzo wami trząść, bujać, ale wychodząc z tego, będzie was niosło do przodu na grzbiecie tej fali.
вас будут будет нести вперед волне. Так что будем держаться друг за друга, и нас выведет на этот
Tak więc będziemy się trzymać jeden drugiego i tak wyniesie nas na ten wspaniały, nadzwyczajny brzeg, od którego zaczyna się już wyższy świat.
берег, э, дальше. А это страшное огромное море.
A to straszne, groźne morze my przepłyniemy razem. Nie wahajcie się.
Э, я бы сказал, что э, вообще книгу Зоар нельзя изучать ее можно изучать в,
Ja bym powiedział, że Księgi Zohar w ogóle nie powinno się studiować samemu. Ją powinno się czytać w grupie.
в группе, даже как она была написана.
Tak samo jak ona była napisana, ja już o tym z wami mówiłem.
А держаться в группе.
A jak utrzymać się w grupie?
Вот такой пример.
Nasuwa mi się taki bardzo dobry przykład, który wspaniale to ilustruje.
Будто мы с вами стоим
Wyobraźcie sobie, że stoimy razem na pokładzie łodzi.
на открытой палубе, без ничего, которого болтается в море,
Na odkrytym pokładzie, bez poręczy, bez niczego, która jest rzucana w morzu przez ogromne fale. Każda fala to dziewiąta fala.
каждая волна девятая и нас
I tak nas niesie.
сверху как бы знаете, как автобусы, что мы можем схватиться за этот поручень.
Nad nami zrobione są takie uchwyty do trzymania się, jak w autobusach, za które możemy się uchwycić.
А мы должны для того, чтобы удержаться на самом деле на корабле, на гладкой поверхности, которая все время под нами качается,
A my, żeby utrzymać się na tej łodzi, na jej prostym, gładkim pokładzie, który przez cały czas kołysze się pod nami, grożąc tym, że wszystkich nas wrzuci w głębinę,
угрожая нас всех забросить в пучину. А мы должны держаться друг за друга.
my powinniśmy trzymać się jeden za drugiego.
Сверху
Chociaż na górze każdy z nas ma ten swój własny uchwyt, który kusi go, żeby za niego złapać.
для каждого свой, свой этот поручень, ручка такая. Если мы хватаемся за эту ручку вместо товарища, то эта ручка как водяной, она сбрасывает сразу же.
Jeżeli my zamiast za przyjaciół złapiemy się za ten uchwyt, to on zamiast dać nam oparcie, zadziała jak rączka w spadochronie, natychmiast wyciąga cię z łodzi.
Если ты держишься за товарищей, время начинает падать.
Jeżeli ty się trzymasz za towarzyszy, pomimo tego, że ciągle chcesz się złapać za ten swój uchwyt, to ty pozostajesz na łodzi.
Вопреки тому, что ты вот постоянно хочешь удержаться за этот если ты держишься только за товарищей, ты остаешься на корабле. Так вот надо делать.
Tak trzeba się poruszać.
Впечатление страшное.
Wrażenie jest straszne.
Мы еще его ощутим на себе.
My je jeszcze odczujemy na sobie i dlatego będziemy modlić się za siebie, żeby nie wyrzuciło naszych przyjaciół.
Будем молиться друг за друга, выбросил наших товарищей, и мы все вместе удержались бы, стояли
Żebyśmy wszyscy razem utrzymali się dzięki sobie nawzajem na tej łodzi i abyśmy przepłynęli przez to wzburzone morze.
палубе и бурное море.